Sherry, a na tym pogrzebie będzie alko? Ty masz zamiar to ubrać? Będzie w chuj alko, i to ty ubierasz, rybciu. Będziesz wyglądać jak elita. Co to za lesbian party? Siemanko. Kto cię tu kurwa zaprosił? Wypierdalaj. Sherry, czemu ten głupik mówi? Nie wiem. Wydupiaj z impry. Jeb się, widzimy się na stypie, gnoje. Umyj się, bo jebiesz jak ta ryba zdechła. Pojebana ta baba. No w chuj. Zebraliśmy się tutaj, żeby pożegnać członka rodziny Belson, złotą rybcie Johnsona. I co, stara? Teraz ty kurwisz śledziem. Zamknijcie ryje. To pogrzeb, a nie kurwa posiadówa. Znowu uwaga na uszy. Sherry nie zabiła tej ryby, tylko Beta, potem wrobiła Sherry. Czego tu? Przyszłam pożegnać Johnsona, czy jak mu tam, tak Johnson. Ale poczułam, że jebie śledziem, to pewnie piniłopka. Przecież to nie ja jebie. Jebiesz, już na wejściu czuć ten smród. Kończmy i chodźmy żreć, co? W kamerze skończyła się pamięć i kurwa nie nagrali, jak Penelope napierdala się z Alicją. Ale zapraszam na szybki obiad. Dobre, kto robił? Babka. Narzygała, a ty to wpierdalasz. Jadła maczka i żygała, hehe. Sądzę, że wam smakuje. Dziwki. Chyba was nie obraziłem?
To nie dziwki, to są gorsze prostytutki. Stara babo, to jest to samo, kurwa. Pinelopi, wytłumacz starej, że to to samo. To jest to samo, wiem, bo jestem dziwką. Czekajcie na kolejne odcineczki, i jak możecie, udostępnijcie gdzieś, dzięki rybcie.